Proszę wsiadać, drzwi zamykać. Odjazd!
Przejazd magistralą podsudecką w zabytkowym składzie z lokomotywą SU-45 na czele i dwoma wagonami typu 110 AC w charakterystycznym oliwkowym kolorze brzmi jak marzenie? Owszem, zwłaszcza dla miłośników kolei i fotografii. Takie marzenie 15 kwietnia udało się spełnić. Przejazd Fiatem po Podsudeckiej przyciągnął setki osób. Wydarzenie zorganizowali wolontariusze Klubu Sympatyków Kolei z Wrocławia we współpracy z Lucjanem Jeziornym.
Celem tych przejazdów tak naprawdę jest po pierwsze, żeby coś przeżyć, po drugie, żeby wykonać fotografie pamiątkowe, ale chyba też chodzi o to, żeby cofnąć czas i żeby poczuć się tak, jak było kiedyś. Dla młodszego pokolenia jest to powrót do historii ich rodziców, a dla nas jest to powrót do czasów, kiedy mieliśmy 15 lat. Znów jesteśmy nastolatkami.
Klimat kolei z dawnych lat można było poczuć na trasie złożonej z odcinków o łącznej długości 350 km, wiodących linią kolejową nr 137, czyli tak zwaną magistralą podsudecką. Ten kolejowy szlak prowadzi z Katowic do Legnicy, między innymi przez Gliwice, Nysę, Strzegom. Jest położony na terenie trzech województw. Na Dolnym Śląsku do dziś zachowało się na niej wiele elementów kolejowej infrastruktury, które pasjonaci mogli podziwiać podczas trwającego blisko 16 godzin przejazdu.
Pociąg wyruszył po 5 rano z Wrocławia Głównego. Udaliśmy się najpierw przez Legnicę do Rokitek w gminie Chojnów. Następnie pojechaliśmy z powrotem w kierunku Legnicy przez Jawor, Strzegom, Jaworzynę Śląską. Tutaj aktualnie mamy postój w Dzierżoniowie Śląskim. Po prawie godzinnym postoju będziemy jechać dalej w kierunku Kamieńca Ząbkowickiego aż do Otmuchowa. Tam zmienimy kierunek jazdy, wrócimy z powrotem przez Kamieniec do Świdnicy Miasto, tam z powrotem zmiana kierunku i przez Sobótkę już udamy się do stacji końcowej Wrocław Główny.
Był to pierwszy przejazd tego zrewitalizowanego składu po wspomnianej trasie.
Pojawiamy się na liniach Dolnego Śląska już od kilkunastu lat. W tym momencie jedziemy lokomotywą, która została wyprodukowana w Polsce.
w Poznaniu.
Lokomotywa ciągnie dwa wagony. Proszę powiedzieć więcej o tych wagonach, bo aktualnie siedzimy w kuszetce.
Tak, w kuszetce, czyli w wagonie do leżenia. Wagon ten został wyprodukowany w latach 70., należał najpierw do PKP, potem do PKP Intercity, natomiast po 2017 roku trafił do Klubu Sympatyków Kolei. Własnymi siłami, siłami 50 wolontariuszy i własnymi środkami udało nam się ten wagon wyremontować i służy nam właśnie po raz pierwszy, to jest to jego debiut.
Drugi wagon, tak zwana salonka, to przerobiona kuszetka, którą wyprodukowano w latach 70. ubiegłego wieku. Oba wagony pojawiały się w regularnym ruchu pasażerskim, jednak z uwagi na ich leciwość zostały wycofane. Z czasem trafiły do Wrocławskiego Klubu Sympatyków Kolei, gdzie zyskały drugie życie.
Ten wagon ma też oprócz ogrzewania elektrycznego, został przystosowany do takiego, jest można powiedzieć samowystarczalny, jako że ma też ogrzewanie piecowe. Piec jest na węgiel. W tym konkretnym wagonie znajduje się aż 7 zbiorników na wodę właśnie w celu obsługi między innymi tego pieca. Dzięki temu mamy tak, ogrzewanie. W zimie tutaj minus 20 stopni na zewnątrz, my tu mamy spokojnie 20 stopni na plusie. Tak, mamy ciepłą wodę. Także można mieszkać, wykorzystujemy właśnie ten wagon do pozyskiwania na przykład nowych eksponatów, bo trzeba gdzieś na drugi koniec Polski pojechać, bo mamy informację, że coś idzie na złom, trzeba to szybko uratować, jedziemy właśnie, bierzemy ten wagon. Jest mnóstwo tutaj właśnie takich ciekawostek typu zbiorniki na węgiel pod podwoziem, mamy kuchnię w pełni funkcjonalną ze zlewem, z kuchenką gazową, mamy przedziały sypialne, w których obsługa może spać, mamy też, wiadomo, toalety i mamy salon, w którym mamy też telewizor tam nawet zamontowany, także wszędzie są gniazdka elektryczne, także wagon jest dość nowoczesny pod tym względem, że jest w pełni funkcjonalny.
Funkcjonalność to jedno, jednak w takim przypadku ważną kwestię pełni też wartość sentymentalna. Tę z pewnością posiada zabytkowa lokomotywa SU45 079, którą poprowadził maszynista Intercity z 25-letnim stażem.
Tą maszynę przede wszystkim wyróżnia to w tym momencie, że jest to jedyny egzemplarz w tym momencie, który jest zachowany w historycznych barwach i zatrudniany jest właśnie w ruchu turystycznym. Jak widać, jest bardzo duże zainteresowanie tego typu przejazdami, bo jest to kultowa lokomotywa polskiej produkcji. Ta sztuka została wyprodukowana w 1973 roku i jest to dosyć duży przełom w polskim przemyśle lokomotywowym, gdyż to jest pierwsza lokomotywa dużej mocy do obsługi ruchu pasażerskiego, ciężkich pociągów pasażerskich, wyposażona w możliwość ogrzewania pociągu.
Prędkość maksymalna na szlaku?
Prędkość maksymalna na szlaku 120 km na godzinę.
I co ona pije? Diesel.
Tak, to ona, <laughs> że tak powiem, bardzo dużo pije niestety. <laughs> Tak, bardzo dużo pije diesla, tak. Także to jest mniej więcej, zależnie od pracy, wiadomo, przy ogrzewaniu też to zużycie jest większe, ale tak można przyjąć średnio, że jest to 300 litrów na 100 km.
Nazwa potoczna lokomotywy SU-45 to Fiat. Dlaczego?
Fiat dlatego, że ta lokomotywa posiada silnik na licencji włoskiej i w żargonie kolejowym przyjęło się Fiat.
O czym doskonale wie każdy miłośnik kolei. W podróży historycznym składem wzięli udział pasjonaci m.in. z Niemiec i Holandii, z Wrocławia, Konina czy Gliwic.
Jest to ciekawy stary skład na starej linii pięknej, krajobrazowej.
Nie, ja lubię po prostu podróż właśnie w takich klimatach, takich trochę starszych, gdzie jest pociąg, trasa i przygoda. <laughs>
A co dzisiaj jest najważniejsze?
Dzisiaj? W sumie dla większość ludzi to dla zdjęcia.
A pan?
A dla mnie klimat.
Bardzo fajny pomysł i te przystanki, że można robić zdjęcia, naprawdę. Nic nie spodziewałam się, że tyle będzie osób i w ogóle, że tyle będzie widzów poza pociągiem. Tak czekało na ten przejazd, niesamowite.
A spodziewała się pani, że będzie pani jedną z niewielu kobiet, które wezmą udział?
No właśnie zdałam sobie z tego sprawę, jak wysiadłam z pociągu i było właśnie robiona sesja fotograficzna i sobie myślę, ojej, to taki męski wyjazd.
Ale kobiety też się pasjonują koleją.
Oczywiście, że tak. Ja od dziecka jeżdżę koleją, tak, bo mieszkałam, musiałam dojeżdżać do szkoły, później do pracy pociągiem, więc potem z rodzicami jeździłam na wakacje pociągiem, więc ja uwielbiam jeździć, podróżować pociągiem.
Proszę powiedzieć, czy często bierze pani udział w podobnych wydarzeniach, czy to pierwszy raz?
Bardzo często. Chyba już z 20 razy.
A co panią skłania do udziału?
Nie wiem, podoba mi się to. Co mnie skłania? Fajnie jest.
Klimat, ludzie?
I ludzie, i klimat, i krajobrazy, i stacje. No wszystko jest fajne.
Na trasie pokonanej podczas przejazdu 15 kwietnia można było zaobserwować m.in. coraz rzadziej spotykane semafory kształtowe.
Możemy zauważyć przede wszystkim historyczne zabudowania nastawni dysponujących oraz wykonawczych. Możemy zobaczyć budynki dworca oraz również charakterystyczne drewniane, podwójne, tak zwane haowe słupy telegraficzne.
Fiatem po Podsudeckiej w połowie kwietnia podróżowali także młodsi uczestnicy, którzy takie składy mogą znać jedynie z literatury bądź opowieści rodziców i dziadków.
A od kiedy się pasjonujesz koleją? Od maluszka, czy dopiero od niedawna?
Od 7 lat, 6.
Biorąc pod uwagę twój wiek, to twoja większość życia dotychczasowego.
Tak, tak od 4 lat.
Powiedz, co ci się najbardziej podoba w dzisiejszym przejeździe? Co jest takie najfajniejsze?
Fotostopy i zdjęcia.
Michał z Wrocławia w podróż Fiatem po Podsudeckiej wybrał się z rodzicami. To piękny dowód na to, że czym skorupka za młodu nasiąknie.
Kolej to nie tylko praca, to jest pasja, którą zaraża się kolejne pokolenia.
No tak, oczywiście. Synu ma 10 lat, jest już Czwartym chyba pokoleniem miłośników kolei, no i kolejarzy poniekąd, chociaż młodym, jeszcze nie zawodowym. Ja jestem trzecim kolejarzem zawodowym i miłośnikiem kolei i zawodowym kolejarzem, tak? Mój pradziadek, dziadek pracował na kolei, ojciec pracuje na kolei, no i ja.
Starsi i młodsi, z Polski i zagranicy, kobiety i mężczyźni, obok pasjonatów, zawodowi kolejarze, a także amatorzy fotografii, pięknych widoków i kolei z dawnych lat. Co łączy ich wszystkich? Pociągi, zwłaszcza te, których nie spotkamy już na kolejowych szlakach. Piękny przejazd z 15 kwietnia przeszedł już do historii. Na pamiątkę pozostały tysiące zdjęć. Koniecznie pochwalcie się najlepszymi ujęciami w komentarzach. Zapraszamy do odwiedzania strony Klubu Sympatyków Kolei we Wrocławiu, gdzie znajdziecie informacje na przykład na temat zbliżających się imprez z zabytkowym taborem w roli głównej. Dziękujemy i do zobaczenia.